Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o takich głównych produktach w mojej ofercie i są to albumy na zdjęcia. Są trzy rozmiary. Rozmiar S to jest taki tradycyjny album. Rozmiar taki pośredni, jest to album, który jest wykonywany metodą Coptic Stitch. Nie wiem, jak się to po polsku nazywa, bo ja się uczyłam na zagranicznych stronach robić takie rzeczy. Czyli widać tutaj szycie na zewnątrz. Nie wiem, czy to tak widać, bo to są czarne nici na czarnym kartonie. No i album L, taki duży, mój ulubiony. To są moje prototypy, które zrobiłam dla siebie i na ich bazie mogę teraz już tworzyć albumy dla Was. Te e, trzy albumy to są albumy, które będą na zamówienie. Oczywiście niekoniecznie w tym kolorze. Właśnie dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak można te albumy zmieniać, co można do nich dodawać i jak one mogą wyglądać, co możecie zamawiać. Pierwsze, co trzeba wybrać, no to oczywiście rozmiar. Ten album jest przeznaczony stricte do zdjęć o rozmiarze dziesięć na piętnaście. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Ja nie będę Wam pokazywać dokładnie, jak te zdjęcia się mieszczą, dlatego że jeżeli wejdziecie na moją stronę internetową, ja Wam zresztą podlinkuję link bezpośrednio do strony z albumami, to jeżeli wejdziecie w konkretny album, to tam macie filmik, w którym pokazuję, jak rozmieszczone są zdjęcia, jak można je rozmieścić, ale dla przykładu pokażę Wam, jak to jest tam zrobione, że przykładam po prostu zdjęcie do albumu i można zobaczyć, jak wygląda. Moim zdaniem to wygląda świetnie z taką dużą ramką, więc on jest głównie na zdjęcia dziesięć na piętnaście i tak jak mówię, jest w takim stylu tradycyjnym, czyli wygląda po prostu jak książka. Ten album mieści w sobie też większe zdjęcia, czyli nie tylko dziesięć na piętnaście, ale też trzynaście na dwadzieścia. One też tutaj super wyglądają. Mniej więcej będzie tak. Hmm? I największy album to on już jest właśnie zarówno na duże zdjęcia, albo na zdjęcia, które, które chcecie mieć po prostu dużo. Każdy z tych albumów w standardzie ma dwadzieścia kart. I to jest taka liczba, którą rekomenduję. Jedynie do tego albumu można, mi się wydaje, bez problemu włożyć znacznie więcej. Tutaj nie ma akurat dwudziestu kart, bo mi już zabrakło papieru na moje prototypy, natomiast w standardzie jest dwadzieścia kart. Można spokojnie więcej. I myślę, że ten też mógłby mieć więcej. Ten po prostu się tak proporcjonalnie ładnie prezentuje przy dwudziestu kartach, więcej może wyglądać trochę gorzej. Jeśli chodzi o, o to, jak właśnie wybrać album. Po pierwsze wybieramy rozmiar, tak? Czyli czy mały, taki średni, czy właśnie duży. Ten duży to oczywiście mi się wydaje na jakieś takie właśnie większe okazje. Druga rzecz, wybieramy kolor okleiny. Na stronie macie też zdjęcia z okleinami. Nie ma tej umieszczonej tam jeszcze, ale taka butelkowa zieleń jest dostępna. Ja ją wrzucę na pewno niebawem, tak czy siak to spokojnie możecie zamawiać, bo myślę, że to akurat podejrzewam, że mogę mieć stale w ofercie z tego względu, że jest to bardzo ładny, taki klasyczny odcień, bardzo elegancki i pięknie się komponuje ze złotem. Więc ja ten zielony mam. Ten już się skończył. Jakby ktoś chciał taki jaśniejszy, to tego już nie ma, natomiast ta ciemna zieleń butelkowa jest.
Druga rzecz, wybieramy, co my chcemy mieć na tej okładce i jakie chcemy mieć uszlachetnienia. I teraz, jeśli chodzi, myślę, że takim, mm, tak, od początku, jeśli chodzi o zdobienie, żeby mi się wszystko nie pomieszało. Pierwsza rzecz jest taka, że można zamówić z okienkiem. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Ja dzisiaj słabo widzę, bo mi bardzo światło świeci z tyłu. Z okienkiem. To jest okienko takie małe tutaj, dlatego że to jest album dla mnie, dla mojej rodziny i ja wymyśliłam, że będę miała tutaj napis pisany kaligrafią. I to Wam też pokażę. Też kaligrafuję, więc można zamówić jakąś, jakąś sentencję, bądź właśnie imiona, bądź daty właśnie kaligrafią tutaj. Może być też okienko duże, tak? Na przykład może być tutaj ze zdjęciem jakimś, um, które wybierzecie. Może być też z okienkiem, który będzie miał jakąś grafikę z kolei. No i też oczywiście mogę na okładkach malować. Jeśli chodzi o okienka, to okienka mogą być zarówno na tym dużym albumie, ale mogą być też na tym, czy na tym mniejszym. Każdy z tych albumów może mieć okienko. Okienka robię w ten sposób, że album wygląda tak, nie wiem, czy to widać, może z tej strony, że ta część z okienkiem jest na zewnątrz. Mi się po prostu bardzo podoba ten sposób tworzenia, łączenia, bo przez to album jest ciekawszy, nie jest taki jednolity, gładki, tylko jest trochę ciekawszy. Ja robię to w ten sposób. Można oczywiście zamówić narożniki. Narożniki są u mnie bezpłatnie. Po prostu musicie napisać, czy je chcecie, czy nie chcecie. To jest kwestia preferencji. E, jakby to jest na tyle niski koszt, że nie wrzucam tego. Po prostu macie w gratisie u mnie, tak po prostu. Druga sprawa to jest też malowanie. Tak jak w przypadku kalendarzy robiłam, malowałam farbami akrylowymi na okładkach, tak samo tutaj możecie zamówić też rysunek właśnie akwarelami, bądź też innego rodzaju zdobienia, które będą się gdzieś pojawiać. Jeżeli Wam coś po prostu przychodzi do głowy, czegoś szukacie albo macie jakiś pomysł w głowie, to piszcie, będziemy zastanawiać się nad tym. Jeśli chodzi o zdobienie zewnętrzne, póki co będą to będą wyceniane indywidualnie, natomiast z czasem gdzieś tam będą pojawiać się wzory, które będę umieszczać na stronie z albumami i tam będzie można spośród tych wzorów wybierać i wtedy one będą już odpowiednio wycenione w zależności od tego, jak bardzo są czasochłonne i jak dużo materiału, um, akcesoriów potrzebuje do wykonania takiego zdobienia. I myślę, że to jest tyle, że to jest najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o, o same produkty. I, i to tyle na dziś. Na pewno będę chciała Wam opowiedzieć też, skąd się wziął pomysł na albumy i myślę, że to może być też dla Was inspirujące, ale na dzisiaj już kończę, bo się moja córa niedługo obudzi, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!